Cześć, z tej strony Ewelina. Dzisiaj jesteście ze mną w Sinsay i zapraszam Was na Mierzymy. I zobaczcie, co my tutaj będziemy dzisiaj przymierzać.
I'm waiting and always hesitating.
Pierwsza sukienka, jasno-żółta, kolorek tak zwany masełkowy, śliczna, słodka, ma kokardki, rękawki nieco bufiaste, w pasie gumka, 49,99, w kolanko, jeżeli chodzi o długość i w taki sposób o wykończona. Druga sukienka, długa, no jak widzicie tutaj odcięty dół od góry, krótki rękawek, cena 59,99, dekolt okrągły pod szyję. Posiada ona kieszenie, zaraz to wszystko zresztą zobaczycie. Do przymierzalni dzisiaj wzięłam też sobie takie t-shirty. Dlaczego? Dlatego, że one są w świetnej cenie, mają cudowne składy, 25,99, zazwyczaj taka jest ich cena. No, powiem Wam, że t-shirty, jeżeli chodzi o Sinsay, to tutaj nie dość, że wybór mamy ogromny, no ja wzięłam akurat tylko 3. Nie dość, że wybór jest przeogromny, to jeszcze na dodatek i jakość, i cena, i wykonanie. To wszystko jest na ogromny, ogromny plus.
Let's creep while you and me
Te koszulki będę mierzyła z moimi jeansami, także za chwilkę będziemy to wszystko oglądać na mnie.
waiting and always hesitating.
Więc powoli już zaczynamy nasze mierzymy. Właśnie zaczniemy od koszulek. I już mamy pierwszą tutaj. Powiem Wam tak, ja brałam te rozmiary, które były, bo są rozmiary już niektóre przebrane. Jak widzicie, no świetna grafika, w sam raz na lato. No i chciałam Wam też pokazać, jak można wystylizować sobie taki t-shirt, że on o teraz wygląda tak zwyczajnie, pospolicie, ale możemy coś tam sobie pokombinować po swojemu i zupełnie będzie inna odsłona takiej rzeczy. Także widzicie, ja sobie tutaj podwijam rękawki. Powiem Wam, że gdyby to był mój t-shirt <laughs> z mojej szafy, to i ja sobie potrafię go tak porządnie tutaj naciągnąć na ramiona, no ale wiecie, no tutaj nie mogę tego czynić, bo to nie są moje t-shirty, ale jakieś tam domowe to u mnie cuda przechodzą.
No i widzieliście, można sobie w spodnie wrzucić, ale to wszystko wiem, dziewczyny, że Wy wiecie, ale Wam pokazuję, jak bardzo się zmienia już taka rzecz, jak właśnie wystylizowana ona wygląda. I to nie tylko chodzi tutaj o tego typu bluzki. Także nie bać się, nie bać się kombinować. Często Wam mówię, że moda jest zabawą, my się nią bawimy, kombinujemy sobie pod siebie. To nie znaczy, że coś tak wyszło z produkcji i to ma tak wyglądać. O widzicie, tutaj troszeczkę ramię można sobie odsłonić. Także pokombinować, powymyślać i bawić się. Do tego Was oczywiście zawsze będę zachęcała. Tutaj już zaczęliśmy tą kolejną koszulkę już od razu od jakiejś tam mojej stylizacji i mojej wizji, mojej mówię, bo mojej, bo dziewczyny, Wy też możecie mi tutaj podsyłać swoje pomysły, jak Wy lubicie nosić, czy tam gdzieś paskiem, wiem, że dziewczyny gdzieś tam kokardą tak związują. No pokazałabym Wam to, może nawet zrobimy taki odcinek gdzieś tam u mnie w domu i będziemy sobie stylizować różnego typu rzeczy. No widzicie, tutaj już na przykład jest grzecznie, a było inaczej. No i ostatnia, zobaczcie, tak zwyczajnie wygląda.
Heart on fire.
I ponownie zawijam rękawy. Jeden rękawek, drugi rękawek. No i oczywiście co ja będę robić? Podwijać do góry. Ale nie musicie podwijać do góry, można sobie gdzieś tam, wiecie, właśnie w bok spodni, czy też spódnicy, no zależy co tam macie na dole, jakoś pokombinować. Można w supeł sobie zawinąć, czy w jakąś kokardę. No tutaj ja tego nie czynię ze względu na to, że to są nie moje jeszcze bluzki, więc wiadomo, za bardzo nie mogę tutaj szaleć, ale pokazuję Wam tylko to, jak bardzo zmienia daną rzecz wystylizowanie jej, czyli nadanie jej naszego charakteru.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop.
To by było tyle, jeżeli chodzi o te koszulki. Natomiast teraz sukienka, ta długa właśnie, jak ona wygląda, no powiem Wam, że fajnie wygląda. Tutaj góra jest taka bluzka jakby odcięta od tej spódnicy, tak to mniej więcej się prezentuje, ma kieszenie. Zobaczcie, ta góra jest taka prążkowana.
And always hesitating, kryptonite desires,
Całość jest bardzo wygodna, taka typowo letniara.
heart on fire.
Nie wzięłam tego dnia żadnej torebki, no i szkoda, ale już wiecie, byłam sama, bez mojej pomocy, bez mojej asysty i tak nie za bardzo już chciałam też wychodzić z tej przymierzalni. No, ale wiecie, że ja często właśnie lubię do mierzenia nie tylko brać ubrania, ale również jakieś dodatki, czy to okulary, czy to torebki, czy to buty. Zazwyczaj razem ze mną w przymierzalni są. No ale dzisiaj niestety nie. I mamy teraz tą sukienkę z tymi słodkimi kokardkami. Tutaj sobie nie zawiązałam profesjonalnie u góry, ale to nieważne, to nieistotne. Więc sukienka prezentuje się w ten sposób. Ładnie wykonana, zwiewna, lekka i też myślę, że fajnie wygląda. Kolorek oczywiście nadal jest modny. Tutaj o, możemy sobie podwinąć rękawy, więc one będą bardziej takie bufiaste. Bardzo, bardzo dziewczęce. Jeszcze te kokardki tutaj to właśnie robi ją taką bardziej dziewczęcą. I jeżeli chodzi o nasze mierzymy, to już by było na tyle. Ja zapraszam Was do mnie oczywiście na kanał codziennie, bo ja tutaj jestem codziennie o godzinie 16:16 i dziękuję Ci, że tutaj jesteś i do mnie zaglądasz. Także buziaki, pa pa!